Dzień dobry, cześć, ja nazywam się Norbi, to jest program Jaka to Melodia. W tym programie razem z moimi kolegami będziemy sobie puszczać piosenki i mówić, jakie są tytuły tych piosenek. Zgadzacie się?
Możemy to zrobić?
Tak.
Mamy, mamy prawa?
Po jednej nutce.
Jest taki nasz kolega będzie grał na fortepianie.
O! Proszę.
Jest z nami znany megaloman Paweł Paczul.
Meloman.
Nie, drugi.
Memel.
E, powinieneś powiedzieć dzień dobry teraz.
Dzień dobry.
Jest z nami znany meloman teraz, Daniel Ciechański.
Dzień dobry.
Jest z nami również fan muzyki tanecznej, Wojtek Piela.
Witam serdecznie.
I jest z nami człowiek, którego polska scena hip-hopowa wypluła i wyżarła.
Ale wrócę, wrócę i sprawdzajcie.
Jakub Białek. Przeżarła i wypluła. Zrobiła z niego to samo.
Wróci silniejszy.
Panowie, dzisiaj możemy pograć. Dzisiaj nie ma Rokiego na, na, na graczu.
Zabawa.
Także dzisiaj zabawa, dzisiaj trwa.
Tak.
Bez spiny, bez spiny.
Dzi- dzisiaj to można trochę, wiesz, a pa pia, pa pa pa, pa pa pia, pa pa pa.
Zobaczycie pytania, to zobaczycie jak...
A nie na cały.
Tak.
Będzie dzisiaj nagroda, bo najbardziej wiem, jak to boli, kiedy wygrywasz i nie dostajesz nagrody. Nagrodą będzie e, zabawka z Kinder Niespodzianki.
A czekolada?
E, mm, powiedziałem zabawka, tak? Spokojnie.
No właśnie, co z czekoladą?
No Paweł, tniemy koszta, tak? To nie jest pierwszy dzień miesiąca.
Ale jak, załóżmy, że wygram, prawda?
Mhm.
To mam wyjąć i potem złożyć z powrotem?
Nie, no ja zjem czekoladę, a ty dostaniesz zabawkę.
Aha, okej.
Albo odwrotnie.
Ale ostrożnie, Ciechan, bo to jakbyś wygrał, coś może nie być możliwe, ale zawiera małe części i możesz się udławić. Także zalecamy nadzór osoby.
To, że ty lubisz, to, to, że ty lubisz połykać, to nie znaczy, że...
Ojej, ojej!
Cię.
O, ja się odcinam.
Już powoli zaczynam żałować, że cię zaprosiliśmy.
Ja się puścimy ten quiz o dwudziestej trzeciej.
E, zaczniemy od Pawła.
Mhm.
Jak się wabi chudy pies? Paweł, to jest trach, trach, trach. To,
No ale skąd mam powiedzieć?
no to, to...
Chuderlak.
Anoreksio.
O.
To widzę, że zainspirowałeś poziom moich żartów, to bardzo przyjemnie.
Daniel Ciechański. Dlaczego orkiestra nie gra na moście? Daniel, trach, trach, trach.
Nie mam pojęcia.
Gdyż most nie jest instrumentem.
Coś czuję, że dzisiaj Damian Smyk wszystkim, wszystkim, wszystkim nam będzie przyświecał.
Damian Smyk obgryza nerwowo palce.
Wojciech Piela. Dlaczego Robin Hood?
Bo niedużo jadł.
Bardzo dobra odpowiedź.
O, brawo.
Najprostsze miał!
Tak, ja po prostu znam te wszystkie klimaty właśnie
Tak.
Weź handicap.
sucharowe, także daję. Ja, czy, ja się zaczytuję.
Woj, Wojtek, Woj, Wojtek te tworzy te strony, na których ja znalazłem pytania.
Ja po prostu jestem tak, człowiekiem, który sobie umiłował tego typu rozrywkę.
<laughs> Po godzinach. I Kuba Białek, na co liczysz, gdy zagubiony idziesz do zegarmistrza?
Na wskazówki.
Bardzo dobrze. Czyli wy macie po jednym punkcie, wy nie macie, znaczy nie odejmujemy wam, nie?
Panowie, to ja trzeba mieć tutaj, trzeba mieć tutaj.
Nie, no gdzie?
Nie, dodajemy tylko nam.
Dobra, wy macie po dziesięć, wy macie po jednym.
Dobrze, zasady takie jak zawsze, czyli mogę za trzy rzucać, tak?
Jasna sprawa.
Dobrze. Czy jest to postać związana z piłką nożną?
Tak.
Dobrze. Czy jest to Polak aktualnie występujący w Ekstraklasie?
Nie.
Czy jest to piłkarz aktualnie występujący w Ekstraklasie?
Już nie Polak. Nie.
No już nie Polak, ale jest...
Dzielisz ludzi na Polaków i nie Polaków.
Ile ma pytań? Ile mo może zadać pytań?
No.
Jeszcze dwa i możesz za trzy rzucać.
Czy nie występuje w Ekstraklasie, ale związany z
Za trzy, to znaczy co?
Za trzy punkty dostanie, niezgadnę.
piłką nożną?
Cicho, mówisz, że oglądasz.
No, zestresowałem się.
<laughs> Brakowało nam tego jednego wyświetlenia.
Czy to jest postać związana z polską piłką nożną?
Tak.
Mhm. Czy w dwudziestym pierwszym wieku grała w Ekstraklasie?
Nie. Rzucaj za trzy. Niewiele masz opcji.
No niewiele, ale generalnie na razie mam myśl, że to nie jest piłkarz, albo nigdy nie był.
Jesteś blisko.
Natomiast skoro jest związana z polską piłką nożną. Dobrze, czy, czy grała kiedykolwiek bądź była trenerem klubu w Ekstraklasie?
Nie. Za dwa, Wojtek.
To może to być na przykład, nie wiem, Jerzy Buzek też na Ruch Chorzów chodził przecież, tak, na przykład. Ja w ogóle chyba tak powiem zaraz, jak, jak nie będzie.
Jerzy Buzek powiesz?
No tak chyba powiem, ale, ale jeszcze mam jedno pytanie.
Ale za to, to...
Ehm...
Jeszcze masz dwa. Teraz możesz za dwa rzucać.
A dwa. A dobra, no to widzisz. No. Czyli nie, gra, nie grała, nie...
A nie, czy dwa czy jedno?
Jedno.
Jedno masz.
Jedno, no widzisz. Nie grała, nie była trenerem, ale związana...
Rzuć, rzuć tym buzkiem.
Zara, no poczekaj.
Roki lubił Buzka.
Tak. Jedzie, jedzie wózek. A na wózku jedzie wózek.
A na wózku Buzek. A papa pije, a papa pa.
Hmm. Dobrze, Jerzy Buzek.
Za dwa?
Tak.
Pokażmy czółko. Prawy ty. Wojtek Piela minus
Kurde.
No nawet blisko nie byłeś.
dwa. Odejmujemy dwa punkty Wojtkowi.
Słuchajcie, jest ryzyko, jest przyjemność, tak? A nie jakieś, wiesz.
Ma dziewięć. Wojtek, to bez sensu było.
W A-klasie nie masz słabych drużyn.
W klasie nie masz.
A jakby, a jakby na przykład był wypadek yy, statku wodnego i miałbyś, i miałbyś jedno koło ratunkowe.
No, już się boję tego pytania to.
I mógłbyś rzucić się albo Madejowi, albo, albo Łukaszence.
Barbaszowi.
Rzuciłbym Michałowi.
Ale tak, żeby go uratować, czy trafić w głowę?
Tak, żeby go uratować.
Ach, Ciechan, widać.
Tylko dlatego, że Łukaszenka miał koronawirusa.
Ciechan ma, tutaj ma tak ręce i tak trzyma.
A Ciechan, a Ciechan, hipotetycznie, hipotetycznie, jest Wigilia, Hipo, ale hipotetycznie. Jesteśmy na wizji?
Tak.
Hipotetycznie. I masz jedno wolne miejsce. Przychodzi Csaba Horváth i Michał Madej.
I Łukaszenko.
I kogo wpuszczasz?
Mi, Michał.
Hipotetycznie, ale hipotetycznie.
Ale wiesz, nikt nie wie, o co chodzi z Czabą Chorwatem.
No
No, no to powiedz.
Możesz opowiedzieć.
No to bardziej, bardziej chyba musiałby powiedzieć albo Roki, albo ty, Kuba, no bo to...
Jak cię prześladował.
Znaczy, bo była taka sytuacja, że Csaba Horváth był zawodnikiem Piasta Gliwice w tym momencie, w którym również Daniel był e, zawodnikiem Piasta Gliwice i ten zawodnik go strasznie gnębił i e, no, jak gdyby Radosław Latal to widział po prostu.
to...
Radosław Latal to widział i uznał, i uznał, że Daniel nie ma zbyt silnej psychiki, skoro sobie daje, e, daje się gnębić.
A w jaki, w jak, w jaki sposób powiedzieliście, że mnie gnębił?
Kazał ci nosić buty i je czyścić.
Tak.
A skąd w ogóle ten pomysł był?
Ciechan.
Nie wiem, to jest jego pomysł, nie mój.
To są potwierdzone historie z twojej szatni. Opowiadali nam o tym koledzy.
Czyli Chorwat, Łukaszenko czy Madej na tę Wigilię?
Hip, ale hipotetycznie.
Tak. Jesteśmy na wizji?
Hipotetycznie?
Kamil Wilczek nam opowiadał tę historię, mówił.
Tak?
No.
Jak Kamil Wilczek rozmawia z Weszło.
No ale to jeszcze wtedy rozmawiał.
Prywatnie.
Prywatnie też.
A on, on powiedział, że nie rozmawia z Weszło, ale to on może nam powiedzieć.
Tylko że Wojtkowi w grudniu, w styczniu odmówił wywiadu.
No i Wojtek go z Weszło na wizji.
I tak, ja spotkały go konsekwencje.
A teraz musi, teraz musi się z policją ten zadawać. Blisko.
Ciechan, nie uciekaj od odpowiedzi.
Dobra.
Odpowiedzi?
Otwierasz drzwi, stoi Michał Madej, Csaba Horváth i Łukaszenka. No i co?
No Polaka, Michała Madeja. O kur...
No, powiedziałem osobę. No, no dobra, już nie wycofuję osobę.
To jest Voldemort.
Czy to jest ostateczna odpowiedź?
Nie.
Ja myślę, że to jest Neptun.
Wydaje mi się, że to jest Tomasz Łapiński.
To jest odpowiedź?
Tak.
To nie jest Tomasz Łapiński, to jest Arkadiusz Onyszko.
No.
Ja bym powiedział Czerwiński, Jakub.
Tak, też miałem taką myśl.
No. No już.
Już mogę?
Tak.
Tak. Już możesz podpowiedzieć.
A
Ciechan.
Jerzy Buzek.
dlaczego, so... A dlaczego sosna nie jest głodna? Bo jodła. <laughs>
A papa pija, a papa pa.
Czy to jest piłkarz Ekstraklasy?
Nie.
Czy jest to osoba związana z Ekstraklasą?
Musisz do, doprecyzować teraz?
Czy jest to osoba związana z Ekstraklasą teraz?
Nie.
Okej, czyli dałeś mi podpowiedź, że to była osoba związana z Ekstraklasą. O, ciężkie to będzie. Czy jest to kobieta?
Tak.
Ciechan rozsądnie.
Mm.
Ciechan.
On chyba trenował dużo.
Kurczę, jak Ciechan to wygra.
To będą zwolnienia.
Czy ta osoba, czy ta kobieta mm, była reporterką w Ekstraklasie?
Nie.
Jezu.
Oj, tak, nie.
Wojtek, nie dość, że przegrywasz.
Jezu, jak on się przeraził.
Jesteśmy na wizji!
Jesteśmy na wizji.
Czy ta, czy ta osoba pracuje w redakcji Weszło F M?
Nie. To było piąte pytanie.
Czekajcie, zaraz przyjdę, bo tutaj wytrę chusteczką.
Wytrych.
To się dzieje wszystko, to jest program nagrywany na żywo, na żywo, w telewizji. Można tutaj podać, jak kto oglądał za chwilę dalszy ciąg programu, to wie, jak tam była woda nalewana, także to podobnie to się odbywa.
Ale się przeraziłeś, to, że to nie jest reporterka.
Ale w sumie i tak to się skończyło dobrze.
Się przeraziłem?
On, bo wasz wylał wodę.
A.
Ciechanie.
No nie odpowiadam, zadaję kolejne pytanie.
Pięć. Tak, już pięć za tobą, teraz szóste.
Tak, czyli szóste.
Możesz rzucać za trzy, ale nie korzystać z tego.
Okej. Czy ta osoba jest prezesem klubu?
Nie. Ciechan za dwa.
Oj nie.
Chwa, chwała Bogu.
Za dwa.
To jest Jerzy Buzek.
Czy to jest piosenkarka?
To nie jest piosenkarka. Ciechan za jeden. Już nie może więcej, nie? To było siódme.
Nie mogę więcej, okej.
Rzucasz.
No rzucam, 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 tylko daj mi jeszcze.
To jest bardzo ważna osoba w historii polskiej piłki.
Martyna Ostrowska?
Marta Ostrowska.
Marta.
Pomyliłeś się o imię. Niestety nie mogę ci tego uznać.
Ale dobrą, to ja
Dobra odpowiedź,
No chyba,
pier...
Ciechan, jak ty to zrobiłeś?
że jakąś Martynę Ostrowską ci chodziło, nie wiem.
Bo... Nie, no to za pół, no.
E, zobaczmy dla formalności, jaka jest odpowiedź.
Ostrowska bym powiedział nazwisko. Ja.
Ciechan.
Marta, Martyna.
A wiesz, podpowiedź Kuby Białka mi najwięcej dała.
Kurde, no niepotrzebnie podpowiedziałem.
Co powiedziałeś?
Tak, tak, Kuba rzeczywiście.
No ty, że to jest ważna osoba w historii polskiej piłki.
Bo...
A.
Bo powiedział, że to jest bardzo ważna osoba, a nie ma ba- bardzo wielu kobiet ważnych w historii polskiej piłki.
Kurde, to przepraszam, że...
Zjedz jak najwięcej słonych paluszków w ciągu minuty. My najpierw licytujemy. Zwycięzca tej licytacji będzie yy, konsumował yy, na wizji.
I co, ta osoba, która wygra, dostaje jeden punkt, tak?
Nie, ta osoba, która wygra, dostaje dwa punkty. Ta osoba, która przegra, traci jeden.
Nie da się zjeść więcej niż dwadzieścia, to jest udowodnione naukowo.
Dobra, zacznijmy od...
Tak. Ja tak się kiedyś zakładałem z koleżankami z klasy.
Zacznijmy od licytacji od siedmiu.
No ja zjem osiem.
Dziewięć.
dziesięć.
A jakie to są paluszki?
Są słone paluszki. Jakie standardowe słone paluszki? Nie można popijać.
Okej, i przez minutę, tak?
Słucham?
Przez minutę.
Tak.
Ty powiedziałeś dziesięć, tak?
Ktoś się chce poczęstować?
Tak.
jedenaście.
Ja też tak, poproszę.
dwanaście.
Dziękuję.
Trzynaście.
Dziękuję.
To dobre jest.
czternaście.
Oczywiście. Polski wyrób.
Pokaż się to tak wygląda. To jest takiej wielkości.
Jak, jak tam licytacja? Kto prowadzi?
czternaście ty? Dobra, piętnaście.
piętnaście Daniel Cichański. piętnaście po raz pierwszy.
Ale wódki pod to nie polecam pić.
A można spróbować jednego na...
Nie.
na...
Kiedyś piłem i
Można.
Nie.
to się źle skończyło.
piętnaście po raz pierwszy.
Czekaj.
To ja też sobie spróbuję.
Kurde, dawno nie jadłem.
szesnaście.
siedemnaście.
To żryj.
Jesteśmy na wizji?
Czekaj, muszę sobie...
Proszę sobie wybrać siedemnaście paluszków
Ale proszę przeliczyć.
trzy.
Komisyjnie.
Trzy, trzy, pięć.
Ciechan, trener Oskar patrzy, słuchaj.
Ale Ciechan, pamiętaj, bez popijania.
A trener Oskar, te, trener Oskar by był dumny.
No da, trener Oskar to lubi zjeść, to prawda.
dziesięć. dwanaście. Czego się nie robi dla... Głodny jestem akurat.
dla dwóch punktów.
Ta, skoro ja już wylałem, to weź daj, to się przyda w inny sposób ta szklanka.
To jest
To będzie, to
Pokaż.
siedemnaście, tak?
będzie głupio wyglądało, spodziewam się jakichś memów.
Ja sobie wezmę taką garść i zaraz ci oddam.
dziesięć, piętnaście, dwanaście, siedemnaście.
Będziemy tu z Kubą mieli, o.
Czy Komisja Kontroli Gier i Zakładów przeliczyła liczbę paluszków?
Jest siedemnaście.
I pamiętaj, nie pij.
No, zabierzcie mu wodę.
A, o.
A jak żygnie?
No dobrze, no przecież tak.
No zobacz, to jest tak imprezowo zrobione.
Gotowe?
Dobrze. Trzy, cztery.
Zresztą to zeżrę.
A wiesz, to się ciężko, ciężko przełyka po jakimś czasie? Bez wody? Tego dwudziestu się nie da zjeść.
Dawaj, Daniel.
siedemnastu nie wiem.
Walcz.
Cóż za emocje.
Żary.
Masz.
Merytoryka.
I teraz to wygląda jak na takich śniadaniach prasowych, klubowych.
Już się zapchał.
Albo na meczach y, y, różnych klubów niższych lig.
Ciechan, my nie mamy ubezpieczenia, tutaj nie, nie, nie ma ratownika medycznego.
Ile jest czasu?
Jeszcze masz dwadzieścia pięć sekund.
Kurde, zje.
Nie zniesie.
Myślę, że
Nie
Nie, co ty.
zje.
zniesie. Zobacz, już, się, już nie może połknąć. Nie ma czym. Nie ma czym połknąć. Na tym polega problem.
Ciechan, Ciechan, wiem, że często to słyszysz, ale połknij.
Bo musi połknąć, tak?
Co? Musi, musi połknąć.
Musi połknąć.
No, wsadzić do buzi dwadzieścia to też można. Oczywiście paluszków.
osiem sekund.
Kurwa, bez szans.
Koniec czasu.
Jest! Ale się, ale się przelicytowałem.
A tak żartował z połykania dzisiaj. Tak się wyrwał.
Przelicytowałem cię doskonale.
Ciechan, paluszka? Teraz <laughs> zestresował już teraz.
Na osłodę.
Tak.
Teraz poczekamy pięć minut, aż to przełknie. Możesz wypluć.
Kurwa, najgorzej, że mam te.
Tak. Pojedynczo musisz.
Najgorzej, że mam aparat.
Już nie szukaj wymówek.
A to było głupie, kurde.
Ciechan za darmo to wszystko zje, ale nie, nie w określonym czasie.
Wojciech Hadaj zawsze tak mówi, mamy e, organizowane po meczach domowych w, w Pablol, w Pablolku mówi, ja to za darmo i gówno bym zjadł.
I, to, ale to będzie na, ale to będzie nagłówek.
Złota myśl. To jest ta złota myśl podręcznika dla akwizytorów, na którą czekaliśmy.
Ale to będzie nagłówek.
Dam to na tytuł.
To będzie?
Dam to na tytuł.
Był, były, były zawodnik Polonii Warszawa ostro o spikerze Legii.
Wojtek, Wojtek Hadaj za każdym razem. Adam Zoszek na pewno ma to nagrane. Ja to...
O! Tak jest. I ostro drukowanymi literami.
Jak się wita mleko? Mleko wita. <laughs> Przepraszam, ale taka cisza była.
Przepraszam, czy jesteśmy na wizji?
A to jesteś na wizji.
A pa pa pa, a pa pa pa.
A jest jakiś czas na odpowiedź, czy co?
No już powoli się kończy.
Albo co mówi, co mówi elektryk na pożegnanie? W kontakcie.
Mm.
Muzek?
Paweł, a dlaczego woda nie, zda, nie zdała egzaminu?
No.
Bo oblała.
Dobra, dajmy Seweryn Gancarczyk, ale to nie jest on.
To jest Radosław Cieśniak. Czyli jeszcze raz.
To może jeden na jeden z Ciechanem.
Dobrze, jeden na jeden z Ciechanem, poprosimy. Tutaj trzeba będzie, refleks się będzie liczył, uważajcie.
Schował roki pewnie.
Nie bijcie się!
Panowie, wy tam rozwaliliście redakcję.
Patrz, kamera pokazała.
Wygrałem!
Gdzie było?
No w tym, w pokoju kanału.
Przecież
Patrzyłem, tutaj była skrzynka.
Schowałem.
I to jest sportowy. Jeszcze raz mam apel do trenera Oskara Śliwowskiego, żeby ze mnie zrezygnował, a jego uczynił kapitanem. Ale nie było, to on mi chciał wyrwać.
Ale mówię, dobra. Przez chwilę pomyślałem, że to będą nagrywali, dlatego nie chciałem się wyrwać.
Dwa punkty dla Wojtka Pieli.
Ale dobra, dobra akcja.
Jeden, mi odejmujemy punkt.
A wiesz czego się bałem, że jak złapaliśmy za tą butelkę, że ona taka stała.
Ja się bałem wszystkiego, ale żądza zwycięstwa.
Jeszcze tylko spojrzałem, bo myślałem, że to może być karana na przykład dwa procent, co nie?
Nie, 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 no to jest smacznego.
Powiedzieć muszę jedno.